Niech w te święta wszystko będzie tak, jak chcesz. I choinka, i prezenty, no i cash.
Hajs! A co jeśli jednak zabraknie kasy na święta?
Wtedy bierzesz błyskawicznie pierwszą pożyczkę w Vivusie, a potem oddajesz tyle, ile pożyczyłaś. Czyli na przykład pożyczasz trzy tysiące złotych i oddajesz trzy tysiące złotych. I to nawet w styczniu.
R R S O zero procent. Umowa na sześćdziesiąt jeden dni. W Vivus kropka p l klikasz i pożyczasz nawet trzy tysiące. R R S O zero procent. Weź pierwszą pożyczkę i oddaj tyle, ile pożyczyłeś. Pożyczasz cztery tysiące i oddajesz też cztery tysiące. Z Vivigo masz pieniądze pod ręką. R R S O zero procent. Całkowity koszt pożyczki zero złotych.
Vivus zmienia się w Vivigo. A dlaczego? Żebym miał go zawsze przy sobie. Aha. Hehehe. O. Klikam i mam co chcę. Vivigo. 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 Hehehe. Vivigo to szybkie pieniądze, gdy ich potrzebujesz.
Na Vivigo kropka p l pożycz do czterech tysięcy. R R S O zero procent.